Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, witam was w Souls Drive i zobaczymy, jak nam pójdzie teraz drugi, kolejny odcineczek właśnie, gdzie przeszliśmy, no, jak widać, na razie 6 razy garaż, no jesteśmy na razie na easy gramy, więc, no bo jeszcze nie grałem w tę grę, więc na przykład, że nie mogę tutaj podwyższyć troszkę tego poziomu, no ale lecimy. I tak, musimy sobie naprawić, nawet że ostatnio naprawiłem ten pojazd, no ale nie wiem, czemu tak poszło. Dobra, upgrade tutaj top speeda. No i zobaczymy, co teraz wyjdzie. Adrenalinę też możemy sobie kupić. Dobra, let's do it. Zostawcie łapeczkę, komentarz, no i subika i my lecimy, zobaczymy. Na razie mamy podwójnych gliniarzy, którzy nas gonią. Musimy pozbierać troszeczkę kasiorki. Jak najwięcej, ile się da. Jeszcze policja nas nie goni do końca, właśnie. Dopóki nas nie goni. Pyk, pyk. Dobra. Mamy tutaj takie coś. Pyk. No. Musimy tutaj ich spływać. Wow. Dobra, mamy tak zrobione. Dobra, zwolnimy trochę, zwolnimy. Bo tu będzie właśnie nas tutaj atakował. Pyk. Ojej. Wow. Co to było? Cyk, cyk, cyk. Policja nas goni. Pyk, pyk. Łoho, ho, ho, ho. Nie no, ja już tutaj mam wraka. No i patrzcie, no załatwili nas. No poszliśmy siedzieć, czy co? Back to menu. Okej, czyli możemy tutaj wrócić jeszcze raz. Accelerate. Aha, no dobra, no to jeszcze weźmiemy sobie horn. I będziemy mogli trąbić na ludzi. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, jak widzicie, no nie wyszło nam tutaj dobrze. No, nie chciałem cię przejechać. Dobra.
Czemu podchędzia? Pyk, pyk. No, tutaj już jest troszeczkę zamęt. Ajejej, sam sobie walnę. Wow. No nie, rozwaliło mi się zaś auto. Patrzcie, no normalnie to jest kłopotliwy odcinek. Zrobimy tak. Maksimum, maksimum. No i lecimy, lecimy. Wiem, że to jest bardzo króciutka gierka, no ale ja to podzieliłem sobie na 2-3 odcinki. Dobra. Ale czemu mnie policja goni? Jak nawet nie ma powodów. Sami się biją. Oni powinni tutaj męczyć się, a nie. Dobra, więcej kasiorki. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Dobra, ja tak patrzę jeszcze tutaj. No, to już będzie przeginka, jak jeżeli teraz walnę. Dobra. O, prawie bym walnął w tego gliniarza. Ja miał wtedy przekichane. Sami się zabiliście. Dobra. Jesteśmy blisko już garażu. Ale headshot dostali.
No nie, nie wierzę w nich. Udało się? Udało się, dojechaliśmy. Więc elegancko, mamy siódmy poziom. Oczywiście naprawa. Musimy zejść z korupcji. No i musimy sobie upgrade'ik zrobić. Troszeczkę, więc no lecimy kolejny poziom. Nie wiem, ile to jest poziomów, tak szczerze. Dajcie mi znać. Cyk. Dobra. Ci tutaj strzelają w nas niepotrzebnie. Dobra, mamy tutaj tego Machine Mana. Ok. Pyk. Dobra, załatwiony. A z tego, że tutaj... Dobra, ściągnęliśmy tę kubkę. Dobra, 35 km na godzinę niby można... Znaczy mil. Dobra. Dobra, będziemy mogli dojechać? Ojej, ojej, oj, dobra, nie udało się. Jezu, ile min. Co to CJ? Mnie tutaj łoi. Nie wiem, ale... Korupcji musimy zejść. Bumper. I tamto kolejne też. I jeszcze raz próbujemy ten siódmy level. Wiem, że to jest powtórki, powtórki, ale nawet na niższym poziomie. Wiem, jestem noobem w tą grę. No ale pierwszy raz gram w tą grę, więc sorry, musicie mi wybaczyć to bardzo mocno. Dobra, udało nam się trochę przejechać. Cyk. Dobra, może się uda. Dobra, Banshee. Nie, nie będę tam stawać. Tylko uciekniemy tak szybko, w miarę.
Dobra, mamy to. Przeskoczyliśmy. Pyk, pyk, pyk. Normalnie tylko przeskakiwać. Pyk. Tu w ciebie. Tu nie będziemy. Ajejejej, dobra, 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 dobra. Dawaj, dawaj. Pyk. Pyk, pyk. Ajejej, sam w siebie walnąłem. Wow, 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 wow. Wow. Ała. Dobra, zwolnijmy. Dobra, tu. I dojechaliśmy, maniak. Więc wow, teraz blok. No, to będzie teraz masakra. 8. poziom. Trzeba wszystko tutaj zrobić, co się tylko da. Mogę jeszcze? Nie mogę jeszcze przekupić. Potrójny upgrade. Dobrze. Czy nam się uda? Ostatnio mieliśmy problem już. Więc musieliśmy tutaj troszeczkę lepiej to zarządzać, ale dobra, mamy tutaj dwa boosty w razie czego. Pyk, pyk. No i mamy Cop Killer. No, coraz więcej mamy tych achievementów. Pyk. Dobra, może się uda do garażu dojechać. Gdzie jest ten garaż? Ejej. Pyk.
Ajajajajaj, musiałem wjechać w to. No to już było chamstwo, co nie? No ale. Policeman 11 załatwionych. Dobrze. Zniszczymy to. Tutaj Tires mamy na fulla. No i zobaczymy. Musimy tutaj na spokojnie jakoś dojechać. Dobra, powoli, powoli, powoli. Pyk, pyk, pyk. Double crash. No. Dobra, crashed. Pięknie. Wow. Dobrze, będzie trzeba tutaj jakoś... Dobra, mamy tutaj coraz więcej kasiorki. Dobra, musimy tutaj powoli jechać. Dobra, boosted. Dobra, mamy tutaj tak. Tyk. Gdzieś te miny są na pewno, więc... Wow. Dobra, jesteśmy tutaj już przy garażu, więc gites 83%, Jezusie. Nie, no to było już mega, mega, mega. Nie mogę nic nawet korupcji tutaj zrobić, nic. Jeszcze jeden upgrade za 1700, więc 1700 potrzebujemy kasy, więc czy nam się uda to zrobić? Dajcie w ogóle znać, jak sądzicie. Myślę, że tak, nazbieramy tyle kasiorki, co nie? Może z 2 czy przejazdy i będziemy mieć tyle kasiorki. Dobra, want, cyk.
Top cash. Znaczy top ten. No. Dobra, tutaj. Pyk, pyk. Dobra. Dobrze. Coraz bliżej, coraz bliżej jesteśmy, ale już jesteśmy tak rozwaleni, że to jest masakra. Dobra, może się uda. Dobra, możemy tak przejechać. Pyk, pyk, pyk. Dobra, mamy tak. Ominęliśmy to, co najgorsze. Jesteśmy w serwisie. Pięknie. Jezu, double harvest. O kurde, podwójne. A, już mamy wszystko na maksa. Tutaj. Więc jak my teraz musimy... Da się tutaj zmienić pojazd w ogóle? 10. level. Już mamy który... Ile to jest w ogóle leveli? Powiedz mi. A, mam nadzieję, że to jest ostatni, więc... Kasiorkę pozbieramy. Tutaj są podwójne właśnie. A. Już nawet nie ma na co zbierać te kasiorki. O, to mi od razu tak mocno ruszyło. Cyk, cyk, cyk. A może ja tych muszę... Nie wiem, jak ja tutaj muszę tamtych, znaczy ten łapać? Nie, on to gliniarze padli. Ej, to było chamskie.
Dobra. Double cash. <laughs> Dobra, musiałem tutaj troszeczkę... Ej, to było chamskie. Dobra. Policaj. Ej, no powinniśmy teraz udać nam się. Wow, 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 wow. Jezusie. Nie no, teraz to będzie masakra. Nie, no tutaj to już miałem perfidnie masakrę. A ten zaś tutaj bomby na mnie kładzie. Ilu? 24. O, pięknie. Super jumpy 3. No, nie powiem, nie powiem. Okej, czyli od razu, żeby tutaj wykorzystać nasze boosty. Dobra, pyk. Ja chciałem chłopa wziąć na ten, ale nie pozwoliliście mi. Co na mnie tutaj gwizdacie? Wow. Dobra, może się uda coś. Jezu, jaka tutaj... Jak tutaj wyszło to. No pięknie, pięknie. Mamy coraz lepsze tutaj rozwiązanie tego, tej sytuacji. Pyk, pyk. Dobra, bo tu będziesz tutaj mi zrzucać to wszystko. Dobra, udało się.
Dobra, udało się. Kolejny raz. No nie, ta policja się uparła na mnie. Wow. No, musicie teraz tak. Tutaj podskoczyć. Cyk, cyk, cyk. <laughs> Ale to ładnie leci. Pyk. Meksiko, jesteśmy już. W końcu udało nam się to przeżyć. Ten helikopter uparty dalej nam tutaj daje, co nie, daje, daje. No ale, no, 38 policjantów zniszczyliśmy. No i całkowity czas to 30 minut. No a jak widać troszeczkę dłużej to było. Więc mamy to. Kończyliśmy pierwszą gierkę właśnie z całej kolekcji, więc zobaczymy, co będzie kolejnego. Jak myślicie? Czy następne gierki też przejdziemy tak szybko? Myślę, że nie. Że będą troszeczkę dłuższe, co nie? No ale fajna gierka, taka luźna, taki typowy po prostu jawowa gierka. Czy będzie coś na nas czekać jeszcze dodatkowego? Czy też nie? Ja też dziękuję za to, że mogłem sobie pograć w taką fajną gierkę. Aha. No dobra, więc mamy tutaj, skończyliśmy to. Challenger. O. Two medals. Okej. Okej, okej. Tutaj można jeszcze medale robić. No to fajnie, fajnie. Achievements. Dobra. Dużo zrobiliśmy achievementów? O, troszeczkę wyszło. Jeszcze brakuje nam kilku. Bloody Revenge. Super Jumpy. O, Movie Stars. No, troszeczkę bym mógł tutaj jeszcze porobić, ale to może sobie tak solo zrobię bez nagrywania. Żeby mieć wszystkie.
No to co? Ja się z wami żegnam i widzimy się już w kolejnych tutaj gierkach, czyli The Gentleman. Se przejdziemy następną, później Rogue Soul, Rogue Soul and Sand and Swords. Znaczy Sword and Souls, sorry. Przejdziemy na samym końcu, bo już przechodziliśmy tą gierkę, więc już znamy tę gierkę, więc będzie troszkę łatwiej nam. Ale to już będzie w przyszłości, więc to było na tyle. Trzymajcie się, chaos.